Tu się wszystko zaczyna. Od ludzi. Współczesna edukacja to nie tylko programy nauczania i technologie. To przede wszystkim studenci, ich energia, pasje, ambicje. Studiuj hybrydowo, łącząc spotkania na terenie uczelni z nowoczesną platformą e-learningową. Korzystaj z biblioteki online i wirtualnej uczelni. Zacznij od e-rekrutacji. Nasza siła to pragmatyczne podejście. Tutaj teoria spotyka się z praktyką. Tutaj wiedza spotyka się z pasją. Korzystaj z systemu stypendialnego. Doceniamy Twoje osiągnięcia, ambicje i potrzeby. Wierzymy, że edukacja powinna być dostępna dla każdego. Wybierz uczelnię stabilną i wiarygodną, stawiającą na wzajemną otwartość i elastyczność. Każda historia zaczyna się od decyzji. Od pierwszego kroku. Od marzenia. Napisz z nami swoją historię. Dołącz do społeczności, która inspiruje.